Nie ma to jak świeże powietrze i trochę sztuki przy akompaniamencie klasycznej muzyki. Właśnie.
Jakie piękne farbki! Skąd sąsiad wziął sztalugi z najnowszej kolekcji, a oprócz tego takie nowoczesne radio? Już ja mu pokażę. Moje piękne i jedyne buty! Przeklęte płótno z tworzywa gipsowego! Aaaa! Jak ja mam na tym malować? Jeszcze się doigrasz, sąsiedzie.
Najpierw zgrabię sobie liście, potem utnę krótką drzemkę, a później? Później pójdę pokarmić łabędzie.
Dzień dobry, sąsiedzie, co tam słychać? Dziś pogoda idealna na żeglugę.
Co? Skąd sąsiad ma taki piękny statek?
Niestety, ale muszę już płynąć. Za godzinę rozpoczyna się coroczny bal na wodzie, na którym będą same znakomite osobistości. A wstęp mają tylko posiadacze statku. Nie mogę się tam spóźnić. Ahoj!
Zapomniałem! Coroczny bal na wodzie. Nie może mnie tam zabraknąć. Wszystko zgodnie z planem. Nie może mnie zabraknąć na najważniejszym wydarzeniu w tym roku. Imprezo, nadchodzę!
Chyba mi się coś przewidziało.
Ale fajnie! Zaraz zakładam kąpielówki i wreszcie się trochę ochłodzę.
Nie wierzę. Basen sobie wybudował przed domem. Na pewno nielegalnie. Nie podaruję mu tego. Halo, policja? Proszę szybko przyjechać. Sąsiad wybudował basen bez pozwolenia. Hehe, załatwione.
<laughs>
Dzień dobry, posterunkowy Bączewski Bartosz. Doszły mnie słuchy, że wybudował pan nielegalną pływalnię.
Jaką pływalnię? Proszę pana, to jest basen, który dopiero co napompowałem. Kupiłem go na promocji w markecie, a ta woda nie jest zupełnie chlorowana. Zbiłam?
Nakładam na pana mandat w wysokości...
Jakim?
Kije do golfa. Sport golf. Właśnie taki widziałem w telewizji.
On chyba zapomniał, po co tu w ogóle przyszedł.
Obowiązki zostawmy na później. Masz ochotę rozegrać ze mną partyjkę w golfa?
Chętnie, ale niech pan zaczyna, panie Bączewski.
Dobrze. Będę uderzał po raz pierwszy w życiu.
Posterunkowy Bączewski Bartosz na basenie! Melduje się! Ach, przyjemnie tak siedzieć na kocu w towarzystwie pięknej dziewczyny. Oj, bardzo, bardzo pięknej dziewczyny.
Jaka piękna dziewczyna. Co ona robi u mojego sąsiada?
O, kto to?
Nikt, nie zwracaj na niego uwagi. Delektujmy się chwilą. Nikt nie będzie nam teraz przeszkadzał.
Nie mogę tak tego zostawić. Tylko skąd ja wezmę teraz dziewczynę? O! Właśnie tego potrzebowałem! Dzień dobry, ja dzwonię z ogłoszenia. Czy mogłaby pani przyjechać już, teraz, zaraz? Pieniądze nie grają roli.
Dobrze, będę.
Co ty robisz?
Nie, nic, wiesz co? Gardło mi jakoś strasznie dzisiaj boli.
O, moje biedactwo.
Nie widziałeś przypadkiem mojej spódnicy?
Co?
Poczekaj tutaj chwilkę, za chwilę przyniosę nam coś pysznego do picia. Dzień dobry, to ja z ogłoszenia.
Dzień dobry.
Sonia.
Proszę.
O, dziękuję.
Ale miło się spędza czas z taką piękną panią w blond włosach.
Ha, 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 naiwniaku, możesz sobie tylko pomarzyć o takiej ślicznotce.
Aaaa!
Okej, jestem już.
A co ty masz na sobie?
A ble, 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 ble.
Dobra.
A co ty tutaj robisz?
A nie pomógłby mi sąsiad znaleźć kolczyka, bo gdzieś mi tutaj upadł?
Oczywiście. Gdzie?
Tutaj.
Znowu mnie oszukał. Przeklęty sąsiad. O nie, znowu ten sąsiad. Czego on ode mnie chce? Dzień dobry.
Dzień dobry, nie miałby sąsiad pożyczyć trochę soli, bo właśnie gotuję pierogi i mi się skończyła.
No dobrze.
Wow! Sąsiad ma ubranie z najnowszej kolekcji Ernesto Lucci. Skąd on to wziął?
Niech bierze tą sól i zejdzie mi z oczu. Proszę, oto twoja sól. Na co ty się tak gapisz? O nie, to już jest przesada. On chyba sobie jakieś jaja robi. Otwarte!
Udało się, widzi sąsiad? W sklepie były już ostatnie sztuki.
Co za koleś! Nawet klapki masz takie same!
Dokładnie, ten sam model.
Aaaa!
Ale jestem szczęściarzem. Nareszcie wyglądam jak człowiek z klasą.
Zaraz nie wytrzymam! Czy ten człowiek musi odgapiać wszystko ode mnie? Powiedz mi! Co? Jesteś genialna! Odechce mu się naśladowania mnie raz na zawsze!
Teraz w tych nowych i modnych ciuchach czuję się tak komfortowo.
Przepraszam, a czy nie mógłby sąsiad sprawdzić, czy nie leży gdzieś tam przesyłka od kuriera? Bo właśnie leżę w wannie i nie mogę podejść do drzwi.
Tak, tak, oczywiście, zobaczę. <gasps> Ernesto Lucci!
To ja teraz będę najmodniejszy w tym mieście. Jakie piękne, nowoczesne wzory! Nigdy w czymś takim nie chodziłem. Muszę to przymierzyć. Ale nowoczesny styl!
A czemu sąsiad ma moje nowe ubrania na sobie?
Ja je tylko mierzyłem.
<laughs> Nowa kolekcja prosto ze śmietnika! <laughs>
Co? To nie jest Ernesto Lucci?
To są jakieś łachmany z ulicy, człowieku!
Nie daruję ci tego!
<laughs> Do zobaczenia na pokazach mody, Ernesto!
Dłużej już z nim nie wytrzymam. Nie życzyłbym nikomu mieć takiego sąsiada. Wyjeżdżam za granicę. Tam przynajmniej nie będzie mi przeszkadzał, tak jak na ostatniej imprezie na wodzie ze swoją papierową łódką.
Nie może mnie zabraknąć na najważniejszym wydarzeniu w tym roku. Imprezo, nadchodzę!
I wtedy, kiedy spotkałem się z piękną dziewczyną, a on właśnie musiał tam być.
Gdzie?
Tutaj.
Przeklęty sąsiad!
No w końcu będę miał trochę spokoju.
Nie mogę wytrzymać z tym sąsiadem. Wyjeżdżam za granicę. Może w końcu nie będzie mi przeszkadzał na każdym kroku. Tak jak wtedy, kiedy malowałem sobie obraz, a on puszczał jakąś beznadziejną muzykę.
Aaaa! Jak ja mam na tym malować? Jeszcze się doigrasz, sąsiedzie.
Albo kiedy wezwał na mnie policję, bo zazdrościł mi basenu, a posterunkowy Bączewski znokautował się piłeczką do golfa.
Posterunkowy Bączewski Bartosz na basenie! Melduję się!
A żeby tego było mało, zakładał sobie moje najnowsze ubrania. To są jakieś łachmany z ulicy, człowieku!
Nie daruję ci tego!
<laughs> Do zobaczenia na pokazach mody, Ernesto! Nie mogę się doczekać, aż w końcu od niego odpocznę. To już czas. 21. O, moje miejsce! Wreszcie będę miał ciszę i spokój. <gasps> Ale piękny widok!
Jeszcze tylko kilka godzin i będę na bezludnej wyspie.
<gasps> Skądś kojarzę tę melodyjkę?
Znam ten głos. I ten zapach. Sąsiad?
Cześć, tu koledzy, czyli Sadam i Rudy. Bardzo nam miło, że jesteście tu z nami.
Subskrybujcie nasz kanał i zobaczcie też nasze poprzednie filmy. I obserwujcie Bączewskiego Bartosza, który właśnie założył Instagram.
Do zobaczenia.
Pa!